Witajcie, z tej strony Scorpion. No to na dół.
Do wyjścia! Szybko!
A Megatronie!
Gdy tylko zauważysz Maskala, zniszcz go natychmiast.
Szybko! Potraktujcie baterię ciemnym energonem.
Gdzie są te maskale?
Zamaskowane autoboty myślą, że mogą zbliżyć się do Megatrona?
Są!
Odwrót! Natychmiast!
To był niewiarygodny strzał, jak zwykle!
Dzięki, dzięki.
Ach, muszę się zregenerować!
Włączam tryb maskowania. Przegrupować się.
Wow, ale oberwaliśmy.
Przesyłanie energonu do broni!
Ciekawe, czy teraz mnie trafisz.
Gdzie są te maskale? Jest.
Pocisk trafił prawidłowo w cel.
Szybciej! Zniszczyć te baterie!
Zapadły się!
Chwileczkę.
Teraz mnie słab.
Nie mogę tak funkcjonować.
Wow. Przydałaby mi się energia.
To się nazywa prawidłowe wykorzystanie broni palnej.
Zgadza się, ale mamy mało energii. A pełno tu autobotów, maskali.
Cofać się!
Wciąż potrzebuję naprawy.
Wiem.
Wycofujemy się!
Dostaliśmy znowu. Cienko to widzę, cienko.
Wycofać się! Wycofujemy się!
Bądź ostrożny, właśnie zauważyłem Maskala!
Ja też.
Wycofać się!
Rozwaliłeś go!
Wiem, wiem.
Wycofujemy się! Uruchamiam maskowanie.
Jest energia.
Przegrzanie broni! Szybki odwrót!
Jest.
Zmysłem, Decepticonie.
A żebyś wiedział, że to zrobię, patrz.
Obrót natychmiast!
Gnojku.
Zbyt wolno.
No.
Doskonała robota, Soundwave. Otwórzcie drzwi wyjściowe.
Dziękuję, Lordzie Megatronie.
Ruszać się, Decepticony! Migiem!
Tak jest.
Hej, Soundwave, chcesz się ścigać?
Niekoniecznie.
Chciałem to samo powiedzieć. Wow. Znowu te kule. Idźmy trochę tyłem. Mamy te lasery, ale możemy, jak widać, je ominąć. Na szczęście. Znowu pociąg. Megatronie, poczekaj na mnie.
Nie daj się przejechać, głupcze!
Piękny to był skok. Znowu wyzwałeś mnie od głupców. Megatronie, no. Dlaczego? Ja wiem, że jesteś potężny. No ale bez przesady, okej? Teraz.
Nadjeżdża pociąg z drogi!
Ponownie ładny skok.
Stacja! Stamtąd możemy spenetrować dolne poziomy Iacon.
Co? Tylko tyle? To była niezła jazda, szybka i samobójcza. Taką lubię.
Ja niekoniecznie. Zostanę jednak przy tej broni.
Rozwalony pociąg. Samotny autobot. Zniszczony. Znak Decepticonów.
Dobrze, przyda się więcej amunicji.
Też prawda.
Megatronie, wykryłem klucz Omega. Powinniśmy przejść przez stację transportową.
Doskonale. Klucz Omega czeka.
Megatronie, czujniki wskazują zbliżające się autoboty.
Nowy cel.
Decepticony, przygotować broń do walki!
Robi się.
Uwaga, Decepticony! To jeden z tych paskudnych pojazdów Autobotów!
Kto śmie okazywać mi taki brak szacunku?
No właśnie.
Przegrzanie!
Dostał.
Likwidacja została zakończona pomyślnie.
Zginął. Chodźcie tu. To was pociąg przejedzie.
Dobry strzał!
Dzięki. Kolejne autoboty. Do golenia. Wow, dostaliśmy.
Zneutralizować ten pojazd!
Pięknie. Załatwię was inaczej.
To było satysfakcjonujące.
Też tak myślę.
Rakieta wystrzelona.
Yeah.
Broń w gotowości!
Broń jest zbyt rozgrzana!
Trochę przeszkadzają te pociągi.
Uwaga, granat!
Gdzie?
Regeneracja wymienników ciepła!
Twardzi.
Atak rakietowy!
No nie dostał. Teraz tak.
Autoboty rzucają granaty!
Możesz podziwiać moją celność.
Nie mam cierpliwości do pojazdów przeciwnika.
<laughs> Dobrze powiedziane.
Rzuciłem granat!
Nie mogę tak funkcjonować.
Wow. Ładnie oberwaliśmy. Kolejny. Fuck.
Przegrzanie uzbrojenia!
Granat, kryć się!
Mamy bardzo mało energii. A nie chcę teraz zginąć. Kurde. Shit.
Muszę się zregenerować.
Zbliżają się decyzje!
No jednak zginąłem. Ja i od nowa, no.
Pojazdy Autobotów!
Zwykła rakieta nie stanowi żadnego zagrożenia dla Megatrona.
No dla ciebie tak, Megatronie.
Autobot miał zerowe szanse przeżycia.
Teraz to szybko spróbujemy załatwić.
Rakiety! Kryć się!
Dostali pięknie. Bo my też ładnie dostajemy.
Wciąż potrzebuję naprawy.
Super.
Cały system schłodzony!
Że dostali.
O, chyba nie chcesz mi zrobić krzywdy.
Rakieta wystrzelona w kierunku Autobota.
Nie chciałem.
Do broni!
Nie mogę tak funkcjonować.
Zgadza się.
Zneutralizować ten pojazd.
Chłopaki, zróbcie coś.
Tylko poczekaj, parszywy autobocie!
Mamy jedną rakietę.
Uwaga, granat!
Kurde!
Czas na szybkie przemieszczanie. A, no nie. Niechaj ci...
I zginęliśmy znowu, no. Fuck. To nie jest takie trudne, ale ta końcówka jest jakaś wkurzająca lekko.
Ruszamy, to Decepticon!
Hmm.
Daj spokój z tymi rakietami!
Co?
Jeśli nie przestaniesz, przełamię cię na pół!
Hmm.
Aha, rakiety nie robią na mnie wrażenia.
Regeneracja wymienników ciepła!
Ładnie giną.
Uwaga, granat!
Są ci. Wkurzający.
Przesyłanie energonu do broni. Granaty to tylko mała dolegliwość dla Megatrona.
Dobrze mówisz, Megatronie.
Broń w gotowości!
Likwidacja została zakończona pomyślnie.
Zbliża się...
No ale tylko na tym jednym. A jeszcze kilku pozostało.
O, chyba nie chcesz mi zrobić krzywdy!
Shit. Granaty znowu.
Tylko poczekaj, parszywy autobocie.
Atak rakietowy!
Oni nie żartują! Temperatura broni w normie!
Znowu te głupie granaty.
Ruszamy, to Decepticon!
Rakieta wystrzelona.
Miłe i porządne skupienie.
Yeah! Uda nam się tym razem nie zginąć. Dostał.
Zademonstrowałem właśnie, jak powinno się korzystać z rakiet.
Nie mam cierpliwości do pojazdów przeciwnika. Zwykła rakieta nie stanowi żadnego zagrożenia dla Megatrona. Przesyłanie energonu do broni.
Następne autoboty. Shit. Zginął. Aha. O. Dobrze, że dalej nie poszedłem. Czyżby to były wszystkie autoboty? Mam nadzieję. Bynajmniej tutaj. Ale te pociągi zasuwają.
Kryć się!
Uspokój się, tchórzu. Zaznaczyłem ten obszar do bombardowania mrocznym energonem.
Aha.
Oszalałeś? To znaczy, tak, wspaniały Megatronie.
No, teraz inaczej mówisz, Breakdown.
Uruchamiam procedurę schładzania broni!
Autobot w polu widzenia.
Energia się przyda. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!